Dlaczego pomidory pękają? Jest mnóstwo pytań o to, dlaczego pękają pomidory. Przejrzałam odpowiedzi w internecie i ciągle powtarza się jedno i to samo, że to nasza wina, ponieważ nieprawidłowo podlewamy, przesuszamy, później bardzo obficie lejemy wodą. Jest to tylko częściowa prawda, ale przyczyna jest bardziej złożona i zaraz to wszystko sobie wyjaśnimy. Tak naprawdę są trzy przyczyny pękania owoców pomidora, objawiające się innym rodzajem uszkodzenia plonu, czyli różne przyczyny, różne objawy, które możemy zaobserwować na pomidorze. Dlatego omówimy każdą z nich osobno. Kiedy zobaczycie różne ślady pękania w przyszłości, będziecie już wiedzieli, jaka była tego przyczyna i co mogę zrobić, aby już nigdy się nie powtórzyła. Pierwsza z nich to taka siateczka wokół piętki. Jest ona przerywana, raz cieńsza, raz grubsza, ale to lepiej zrozumiecie oglądając zdjęcia. Często nazywana jest ospą. Porażenia mogą wystąpić dużo silniejsze niż te, które Wam pokazuję, ale mnie udało się znaleźć tylko takie i to też nie w moim ogrodzie. U mnie rosną i owocują prawidłowo, ponieważ wystarczy zrozumieć, dlaczego tak się dzieje. Jak widzicie, rozciągają się koliście, ale bywa, że mogą być też kierowane w kierunku pępka owocu, czyli miejsca, gdzie kiedyś był kwiatek. Widziałam też takie, które przecinały się, to jest część miała kształt kulisty wokół piętki, a część poziomy i wówczas one się stykały. Nie ma na to wpływu ani na wartość żywieniową i smakową, ani na przetwarzanie ich na zimę, jednak świeże przechowują się dużo krócej. Skąd takie rysy na nim? Postaram się wytłumaczyć to Wam możliwie jak najprościej, może nie językiem biologów, ale ogrodnika. Każdy owoc pokryty jest skórką, a pod nią znajduje się miąższ, który dosłownie nazywamy podskórnym. W niektórych odmianach pomidorów występuje pewien zmutowany gen, który pomaga oddzielić skórkę od miąższu. W surowych owocach oddzielić ich praktycznie nie można, ale jeżeli polejemy je wrzątkiem, to ona bardzo szybko i łatwo oddzieli się od reszty. I właśnie ten gen wpływa na tę czynność. Jeżeli pomidory są jeszcze zielone, to można to zawczasu zobaczyć. Jeżeli weźmiemy szkło powiększające, to te ryski będą doskonale widoczne. Następują te drobne pęknięcia. One wypełniają się gazem, który wydziela się ze środka owocu. W czasie upalnych dni następują takie mikrowzdęcia, gaz zapełnia te przestrzenia, skórka nie wytrzymuje i następuje siateczka drobnych pęknięć. Ona szybciutko zabliźnia te miejsca, dlatego infekcja całego owocu nie następuje, nie postępuje też do środka pomidora. Czyli pierwsza przyczyna to upał, ale może być też i druga, to co zawsze powtarzam, aby uniknąć powszechnie stosowanego w dużych ilościach dokarmiania roślin azotem, między innymi popularna gnojówka z pokrzyw, którą wiele osób leje bez opamiętania, a która powinna być stosowana tylko na początku uprawy. Czyli nadmiar azotu też może powodować te tajemnicze kręgi. Może też być i trzecia przyczyna, czyli niedostatek potasu z jednoczesnym nadmiarem wapnia. Jeśli roślina ma za mało potasu, a my w dalszym ciągu podlewamy wapniem, tak może się dziać. Dlatego bardzo ważne jest, aby uzupełnianie braków pokarmowych było zbilansowane. Ostatnio o tym mówiłam i na końcu dodam link do tego filmiku, w którym dokładnie są wytłumaczone proporcje, jakie powinniśmy stosować. Inny rodzaj pękania, czyli druga przyczyna pękania pomidorów, według mnie jest najbardziej agresywna i może prowadzić do utraty plonów. Występuje w odmianach wielkoowocowych. Pękanie zaczyna się od miejsca nazwanego piętką i postępuje w kierunku pępka. Nieraz do niego dochodzi i wówczas następuje rozerwanie owocu. Proces ten również może się już zaczynać w chwili, gdy owoce są jeszcze całkowicie zielone. Uczeni tłumaczą to zjawiskiem niedostatkiem boru. Po prostu przeoczony został moment, kiedy powinniśmy nim dokarmić nasze krzaczki. Deficyt boru jest to bardzo poważny problem, ponieważ on jest potrzebny nie tylko w czasie opylania i zawiązywania się płodów, ale także, jak pokazuję, gdy są już całkowicie dojrzałe. Radzę wszystkim, abyście starali się uprawiać te odmiany, które nie są podatne na takie problemy, jak omówiłam powyżej. Trzecia i kolejna przyczyna pękania owocu wygląda tak, chociaż nie udało mi się znaleźć bardziej widocznego przykładu. Linie mogą być jeszcze dużo dłuższe, głębsze i szersze. One pojawiają się w chwili, gdy zostaje naruszony balans wodny i to właśnie jest ten przypadek, o którym ciągle piszą wszyscy w internecie.
Może się tak dziać, gdy podlewamy nasze pomidory po liściach i owocach lub gdy jest duża rosa, ewentualnie gdy mają bardzo mokro i dosłownie stoją w wodzie. Reasumując, bardzo ważne jest prawidłowe podlewanie, o czym również Wam opowiem. Pozostałe przykłady, które wcześniej omówiliśmy, te pierwsze dwa, nie mają nic wspólnego z bilansem wodnym. O prawidłowym podlewaniu pomidorów zamieszczę filmik niebawem. Proszę śledzić mój kanał, ponieważ sukcesywnie będę dodawać interesujące Was wiadomości. Część z nich już jest w trakcie przygotowywania.